Łukasz Kocur, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w dzisiejszym programie Punkt Widzenia. Nasze miasto, czyli sam Wrocław, ale także okolice w ostatnich latach przeżywają naprawdę prawdziwy boom mieszkaniowy. Tutaj warto wymienić na Krzykach, w Śródmieściu, Fabrycznej czy na e, Psich Polach. Powstają, drodzy Państwo, dziesiątki nowych inwestycji, no a już w najbliższy weekend, czyli mówimy o dniach piąty, szósty dzień marca, w Hali Stulecia odbędzie się kolejna edycja Targów Mieszkań, a także Domów. No i tutaj również warto dopowiedzieć, że w ubiegłym roku zaciągnięto więcej kredytów mieszkaniowych niż na przykład w dwa tysiące czternastym roku. No i ich wartość była także wyższa. Jak ma się natomiast nasz lokalny rynek wrocławski? Moim i Państwa gościem jest wiceprezes Zarządu do Spraw Handlowych, pan Piotr Wiak. Dzień dobry, panie prezesie, witamy serdecznie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu. Witam serdecznie.
Pojawił się temat targów, również tam Państwa obecność. Powiedzmy w takim razie, czym zajmuje się właśnie Wasza firma i cała spółka?
Mhm. Rafin Developer jest spółką deweloperską od tak naprawdę już kilku lat, kilkunastu lat na rynku, na rynku wrocławskim. Realizujemy, jak do tej pory zrealizowaliśmy już kilka większych inwestycji deweloperskich, kilka większych osiedli, to jest pięć osiedli, zarówno zaczynając od Psiego Pola, przez Krzyki, przez dzielnicę Partynice, teraz jesteśmy na Śródmieściu, także w centrum, na Kępie Mieszczańskiej, to zupełna, zupełna, zupełna nowość i nowa, nowa tak naprawdę dzielnica miasta, która powstaje w środku Wrocławia. Oprócz oczywiście tego, oprócz rynku mieszkaniowego, także zajmujemy się rynkiem hotelarskim. To jest bardzo, bardzo ważne, ponieważ jakby te całe nasze siły nie skupiamy tylko i wyłącznie na rynku deweloperskim, na budowie i sprzedaży mieszkań, ale także inwestujemy w hotele i mamy aktywny wpływ, jeśli chodzi o centrum miasta. Myślę tutaj o ulicy Piłsudskiego, czyli choćby odnowiony hotel Piast, czy choćby teraz oddany nowy hotel europejski, czyli to, co się dzieje w okolicy, w okolicy Dworca Głównego, czyli tak naprawdę rewitalizacja ulicy Piłsudskiego, to także jest gdzieś tam delikatnie mówiąc nieskromnie, nasza zasługa i, i, i więc oprócz tego, że budujemy, sprzedajemy mieszkania, także budujemy ten inny zabytkowy Wrocław, z czego jesteśmy bardzo dumni.
To ma, panie prezesie, nie tylko wpływ na doświadczenie firmy, ale deweloper w tych czasach właśnie powinien myśleć także ponad ten rynek nieruchomości mieszkań i domów, żeby właśnie ugruntować swoją pozycję na rynku, bo różnie z tym rynkiem bywa, prawda?
Jak najbardziej.
Różne przypadki mamy.
Oczywiście, no jak na każdym rynku, w, raz jesteśmy na górze, raz jesteśmy na dole i rzeczywiście z, takie skupienie się tylko i wyłącznie na jednym sektorze, nie powiem tyle, że jest niebezpieczne, tak? Ale, ale rzeczywiście Dywersyfikacja tej naszej działalności pozwala nam na pewne zabezpieczenie, że gdyby doszło do, do, do jakiegoś osłabienia rynku, to rzeczywiście nie tylko my, ale i klienci, którzy nam zaufali, jeśli chodzi o bezpieczeństwo mieszkaniowe, są też przez to bardziej bezpieczni, tak? Czyli, czyli jeśli rynek mieszkaniowy by się zawahał yy, i nam by było rzeczywiście wtedy trudniej, no to mamy pewne oparcie, bo działamy dalej na rynku nieruchomości, tylko w innym segmencie, w którym są na przykład hotele. I to jest bardzo istotne także dla klientów.
W, naj... W największych miastach Polski obecnie spadają ceny mieszkań. Takie są wyniki raportu firmy doradczej Homebroker.
Mhm.
Ale tutaj pragnę zaznaczyć, że autorzy badania zestawili ceny transakcyjne z ostatnich dwunastu miesięcy, no i do największej przeceny doszło w Bydgoszczy. Natomiast tutaj wyjątkiem w sumie możemy powiedzieć jest między innymi Warszawa, Wrocław, Poznań, a także Gdańsk, czyli największe aglomeracje.
Mhm.
W takim razie jak jest z tymi cenami mieszkań tutaj na tym wrocławskim rynku, no i może ogólnie dolnośląskim?
Mhm. Rzeczywiście tu warto się jednak skupiać na Wrocławiu, bo Wrocław jest dużą aglomeracją i te badania, które są prowadzone, one są prowadzone rzeczywiście dla dużych aglomeracji. To jest sześć miast w Polsce. Badanie, które jest tworzone przez Centrum R E A S, to jest centrum, które tak naprawdę najdokładniej bada rynek deweloperski, sprzedaż i, i, i praktycznie każde zachowania klientów i deweloperów na, na tym rynku. Rzeczywiście pokazuje, że we Wrocławiu te ceny są stabilne, ceny delikatnie rosną, bo, bo to jest fakt. Teraz średnia cena mieszkania brutto, czyli taka, za jaką klient kupuje mieszkanie we Wrocławiu, waha się w okolicach pięć tysięcy osiemset do pięć tysięcy dziewięćset. To jest najbardziej, najbardziej realna cena, jaką podać możemy. Rzeczywiście niektóre wskaźniki, niektóre, niektóre też portale podają ceny nawet powyżej sześciu tysięcy. Wynika to oczywiście, wynika oczywiście z tego, że nie każdy ma dostęp do tych dokładnych, dokładnych danych, ale prawdą jest to że rzeczywiście, że Wrocław na tle innych miast powoli, powoli te ceny rosną, a nawet jeśli nie, to są cały czas, cały czas stabilne. Oczywiście związane jest z tym, co się we Wrocławiu dzieje. Tak? Wrocław się cały czas rozwija, mnóstwo młodych ludzi przyjeżdża do, do miasta. Mnóstwo centrów biznesowych też we Wrocławiu powstaje, mnóstwo powierzchni handlowych i, i biurowych też we Wrocławiu powstaje, a to ma związek z tym, że tam pracują ludzie, tam przyjeżdżają do pracy ludzie, są nowe firmy, firmy zatrudniają ludzi, ci ludzie muszą kupić mieszkania i wtedy decydują się na pozostanie w mieście, lub studenci, którzy przyjechali do Wrocławia, także myślą o tym, żeby w Wrocławiu zostać, lub ewentualnie ich rodzice zamiast lokować środki w wynajem, wynajem jakiegoś lokum mieszkania, decydują się coraz częściej na zakup małej kawalerki, bo tak naprawdę patrząc, jeśli chodzi o kredyty, no koszty tego są podobne do, do wynajęcia teraz mieszkania we Wrocławiu.
Tak, rzeczywiście przoduje branża I T. W prostej linii czy możemy zapytać, czy to jest tak u nas we Wrocławiu, że od kilkunastu miesięcy mamy do czynienia ze stabilizacją właśnie na rynku mieszkaniowym, no i tak naprawdę jakie czynniki jeszcze na to mogą mieć decydujący wpływ? Czy, czy tylko na przykład te rekordowo niskie stopy procentowe?
Mhm. Oczywiście nie tylko, nawet myśląc o stabilizacji, yy, Tutaj myślę bardziej o tych cenach, tak? O, o których rozmawialiśmy, ale rzeczywiście we Wrocławiu sprzedaż jest rekordowa. Jeśli chodzi o, patrząc na ostatni kwartał roku dwa tysiące piętnastego, czyli mówimy o ostatnich trzech miesiącach, we Wrocławiu na rynku było około osiem tysięcy sześćset pięćdziesiąt mieszkań, czyli to są mieszkania, które były w sprzedaży, czyli z tej puli klienci mogli wybierać. Dokładnie sprzedało się w tym kwartale dwa i pół tysiąca mieszkań. To jest, do, to jest dokładna, dokładna liczba. I teraz co, co to oznacza? W trzecim kwartale dwa tysiące piętnastego roku podaż była bardzo podobna, czyli mieliśmy do wyboru mniej więcej tyle samo mieszkań, ale sprzedaż była na poziomie około dwa tysiące do dwa tysiące sto mieszkań. Tyle mieszkań się sprzedało w trzecim kwartale. To i tak jest bardzo dużo, biorąc pod uwagę to, co działo się wcześniej, czy choćby rok temu, ale proszę zauważyć, jaki ogromny skok sprzedaży nastąpił tylko z trzeciego na czwarty kwartał, prawda? Z dwóch tysięcy na dwa i pół tysiąca to jest, to jest ogromny skok. To rzeczywiście stało się we Wrocławiu. A co za tym idzie, możemy, możemy tutaj, badając ten rynek, możemy ocenić tak zwany wskaźnik wyprzedaży oferty. On we Wrocławiu spadł teraz poniżej czterech kwartałów. To oznacza, najprościej to ujmując, że kiedy zabrakłoby nam mieszkań, czyli ile potrzebujemy czasu, żeby wszystkie mieszkania we Wrocławiu zostały sprzedane, biorąc pod uwagę tempo sprzedaży, jakie jest aktualnie dzisiaj. Czyli cztery kwartały, czyli tak naprawdę jeśli to tempo wyglądałoby tak jak dzisiaj, za rok na rynku nie będzie mieszkań. Oczywiście pod warunkiem, że przestalibyśmy też teraz budować. To jest, to jest oczywiste. Ale musimy brać pod uwagę, że jakby zdolności deweloperów, to jest związane oczywiście z zakupem coraz droższego gruntu, bo jego jest najmniej, z wyborem coraz, najle-, coraz lepszych lokalizacji, a ich też przecież jest najmniej i, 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 i jeśli chodzi o centrum miasta, tych, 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 tych produktów będzie tylko i wyłącznie mniej. Rzeczywiście idzie, idzie, idzie to w tym kierunku, że tu możemy mówić spokojnie o nadwyżce popytu nad podażem. Tego, nad podażą, przepraszam. W innych miastach jeszcze nie jest to tak widoczne i tak jak analitycy przyjmują ten bezpieczny poziom, ten poziom równowagi, jeśli chodzi o rynek deweloperski, to jest pięć kwartałów. Czyli jest taka równowaga popytu nad podażą i to jakby świadczy o stabilności. A, a tu we Wrocławiu, we Wrocławiu mamy spadek już poniżej czterech kwartałów. To są czyste dane, więc, więc, więc nie możemy mówić tak w, w takim ogólnym znaczeniu, że jest to rynek stabilny.
Tego się musimy trzymać, tak. I warto taką oczywistość dopowiedzieć, deweloperzy oczywiście nie przestaną budować. W takim razie nie będziemy też świadkami dużego, <laughs> nie będziemy tak świadkami dużego spadku, bądź po prostu wzrostu cen mieszkań.
Przykro mi, będziemy dalej budować. Dokładnie tak. Ale musimy zwrócić uwagę na to, że oczywiście te zabudowy, które powstają, to jest też w pewnym, w pewnym sensie mamy wpływ na, na upiększanie miasta. Tak? Wiadomo, że, że no niektórzy mogą mieć zarzut, że każdą jakąś małą działkę deweloper zabuduje, bo rzeczywiście to się dzieje i widzimy to na, naokoło.
Rewitalizacja, tak.
To nie jest też oczywiście najlepsze rozwiązanie, dlatego dla wszystkich, którzy gdzieś tam myślą o, o zakupie mieszkania, ta lokalizacja to jest coś najbardziej istotnego, tak? I, i sprawdzenie, jak deweloper realizuje poprzednie inwestycje, jaką odległość zachowuje między budynkami, jak tworzy tą przestrzeń dla klienta, bo to jest coś bardzo, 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 bardzo ważnego.
Lokalizacja, niech to również będzie dla Państwa taki punkt wyjścia, bo pragnę powrócić w tym momencie właśnie do kolejnej edycji Targów Mieszkań i Domów w Hali Stulecia, piąty, szósty dzień marca. Panie prezesie, powiedzmy w takim razie o Państwa ofercie, tylko dlatego, że przecież to jest, targi to jest właśnie taki punkt, kiedy możemy liczyć na promocję, a tutaj koszta często mówimy o zobowiązaniach dwadzieścia trzydzieści lat dla tych rodzin czy, czy singli.
Mhm.
Co w ofercie tak naprawdę? O co warto pytać już teraz przed targami, na co warto zwrócić uwagę tych z Państwa, którzy odwiedzą Halę Stulecia?
Mhm. Mhm. I czy warto iść, czy rzeczywiście warto iść na targi?
Tak.
My Rafin, jako Rafin Developer na targach jesteśmy zawsze. My od kilku lat nie opuściliśmy żadnej edycji i, i, i robimy to przede wszystkim dlatego, to jest miejsce spotkań dewelopera z klientem. Dlatego zachęcamy, czy tak naprawdę nie musimy nawet zachęcać do, do przychodzenia na targi, bo, bo odwiedzających targi jest coraz, coraz więcej. My podczas jednej edycji targów przeprowadzamy naprawdę kilkaset rozmów z klientami. Podczas dwóch dni te kilkaset rozmów jest, jest przeprowadzonych. Jak, jak widzimy, na targi przychodzą osoby, to jest świetny moment na rozpoczęcie tej przygody z zakupem mieszkania. Tak? Często mamy dużo obaw związanych z tym, że, że jest to trudny proces, trzeba się zaznajomić, kredyt, banki, deweloper, o co dokładnie chodzi, jaka oferta, a mnóstwo mieszkań na rynku, dookoła widzimy mnóstwo reklam, każdy deweloper przebija się, przebija się z lepszą ofertą, a targi są tym miejscem, że w ciągu jednego dnia możemy porozmawiać z kilkoma deweloperami. Potem dopiero siadamy do internetu, porównujemy oferty, oglądamy mieszkania, stykamy się z reklamą, a na targach rzeczywiście mamy to podane na tacy. My dlatego gorąco do tego zachęcamy, bo przede wszystkim tam można spokojnie porozmawiać z deweloperem, zapytać o szczegóły inwestycji. My wszelkie materiały w, na targach mamy przygotowane, więc klient może zobaczyć zdecydowanie więcej niż to, co widzi na stronie internetowej. To jest bardzo, bardzo istotne. A co za tym idzie, oczywiście promocje. Targi i targi są po to, żeby zachęcić klienta, no nie tylko tym, żeby przyszedł i, i, i zapoznał się z cenami, ale żeby dostał coś więcej za to, że przyszedł. No i choćby przykładem tutaj może być nasza nowa inwestycja Wybrzeże Reymonta. To jest osiedle, które przygotowujemy w samym Śródmieściu przy Moście Osobowickim. Yy, Ogromne osiedle, nowa dzielnica tak naprawdę miasta na blisko dwóch tysięcy osób, zlokalizowana Zaraz tutaj przy, przy wałach nadodrzańskich i tam dla klientów, tylko i wyłącznie dla klientów targowych są przewidziane promocje rzędu dwudziestu do trzydziestu tysięcy złotych, rzeczywiście, jak pan redaktor wspomniał, i to mogą być miejsca postojowe do, do każdego mieszkania, to może być system, system finansowania dziesięć na dziewięćdziesiąt, czyli ograniczający koszty po stronie klienta w największym stopniu, jak to jest, jak to jest możliwe. To jest także doradztwo finansowe z naszej strony, ze strony naszych przedstawicieli, czyli klient dostaje ofertę, tak naprawdę pakiet, w którym no, naprawdę nic szczególnie nie musi dawać od siebie, jeśli chodzi o wiedzę deweloperską, bo o niej jeszcze nie ma. A my dla klienta dajemy tyle, ile dać możemy. Co istotne, nawet na przykładzie tej inwestycji Wybrzeże Reymonta, ja tutaj zauważę, że w tej chwili jest to inwestycja, która nie jest jeszcze typowo reklamowana, jeśli chodzi o prasę, telewizję, internet i te wszystkie kanały marketingowe. Ona została pokazana tylko na dwóch poprzednich edycjach targów i tylko na tę edycję przygotowaliśmy specjalne promocje dla osób, które przyjdą na targi. I już w tej chwili bez, bez, bez reklamy ponad dwadzieścia procent inwestycji zostało sprzedanych, a tak naprawdę o tej inwestycji jeszcze nie wie nikt. No chyba że ktoś przejeżdża koło budowy, widzi, że inwestycja, że prace postępują, ale nie widzi reklam, które wpadają nam po prostu gdzie tylko to jest, to jest możliwe, a mimo wszystko klienci się decydują, bo ta oferta dla nich jest najlepsza, a klienci kolejni, którzy przyjdą wtedy, kiedy wystartuje, wystartuje kampania, no już na takie promocje na pewno nie będą mogli liczyć. To jest właśnie ukłon dla osób, które, które, które przychodzą na targi. Tak samo osiedle Kępa Mieszczańska, czyli nowy projekt rewitalizacji tego miejsca we Wrocławiu. Tak samo jest to centrum miasta, a w nim dla klientów, którzy przyjdą na targi, jest gwarancja tego, że otrzymają miejsce postojowe w cenie zakupu mieszkania. Ja, jeśli chodzi o miejsca postojowe w centrum, tak naprawdę jest to pewien warunek zakupu i komfortu. Teraz to o tym wiemy, nie tylko myśląc o zakupie mieszkania, ale, ale o jakimkolwiek parkowaniu w centrum miasta. To jest coś, co jest potrzebne i my wyraźnie o tym mówimy. I nawet w związku z tym, że jest to inwestycja w centrum, inwestycja też już na pewnym poziomie cenowym, także tam klient, który przyjdzie na targi i, i podejmie decyzję w umówionym tutaj przez nas terminie, ma zagwarantowane takie miejsce, więc jest to znaczący, znaczący yy, rabat i dlatego zapraszamy. A nawet jeśli nie, to warto przyjść i spotkać, porozmawiać się z porozmawiać z kilkoma deweloperami, nie tylko z nami, jest tam dużo deweloperów, ale warto to, te oferty porównać, warto zobaczyć, co kto prezentuje, jakie informacje ma do przekazania, jaki jest sposób i poziom obsługi klienta. To jest wszystko to, co, co później sprawia, że czujemy się bezpiecznie decydując się na tego, na tego czy na innego dewelopera.
Tak, często są to decyzje oczywiście na całe życie, dlatego tym bardziej warto porównywać o skali przedsięwzięcia targów mieszkań i domów. Niech to świadczy fakt, że skoro Państwo macie pięć ofert i pięć inwestycji, mamy stu wystawców, więc tutaj rachunek też jest prosty, oczywisty. Jest z czego wybierać, warto pytać.
Dokładnie. Oczywiście tyle, tyle inwestycji każdy deweloper nie posiada, no bo to byłby wielki problem, jak mielibyśmy pięć razy sto, czyli około pięciuset inwestycji we Wrocławiu, to, to rzeczywiście był problem problem z wyborem, ale jak najbardziej rzeczywiście warto przyjść, porozmawiać, zapoznać się, a później już o konkretach mówimy rzeczywiście w biurach, w biurach sprzedaży.
Zostawmy w takim razie ofertę deweloperów. To jest również tak, że organizatorzy przygotowali ciekawe seminaria, które właśnie pozwalają odwiedzającym przygotowywać się do kupna, sprzedaży, no ale również wynajmu własnego M, bo, bo o tym jeszcze nie powiedzieliśmy.
Mhm.
Panie prezesie, ja chciałbym jeszcze zapytać, bo często to jest tak, że też na barki deweloperów w tym momencie spadają takie pytania i odpowiedzi. Ten program Mieszkanie dla Młodych, który wszedł w życie z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące czternastego roku.
Mhm.
Państwo z perspektywy właśnie doświadczonych deweloperów na rynku wrocławskim patrzycie, mówiąc w wielkim skrócie, czy on się sprawdził?
Jak najbardziej. To był jeden z, z czynników, jeśli chodzi o rekordową sprzedaż roku dwa tysiące piętnastego. Wspominał Pan oczywiście o niskich, niskich stopach procentowych, ale program Mieszkanie dla Młodych rzeczywiście, i to znowu jeśli chodzi o Wrocław, można powiedzieć, że Wrocław jest teraz pewnym przykładem, jeśli chodzi o, o te duże aglomeracje w Polsce. Możemy już tutaj spokojnie to potwierdzić, że co czwarte mieszkanie w czwartym kwartale poprzedniego roku zostało sprzedane w programie M D M. Na początku, kiedy ten program startował, rzeczywiście wykorzystanie, wykorzystanie tej puli środków rządowych było na poziomie, jak pamiętam, około chyba trzydzieści procent rocznie. Teraz no, już w roku dwa tysiące szesnastym mamy wykorzystanych około siedemdziesiąt siedem procent środków na ten rok, a mamy miesiąc luty. I można powiedzieć, że gdzieś w przeciągu miesiąca, dwóch ten, ta pula się skończy. Oczywiście tutaj możemy, możemy delikatnie, delikatnie uspokoić nabywców, że oczywiście środki, które są przewidziane na rok dwa tysiące siedemnasty, one pięćdziesiąt procent z tych środków rzeczywiście może być wykorzystana już w roku dwa tysiące szesnastym, ale to pokazuje, jak dużą wagę ma ten program i jak on został przyjęty przez, przez młode osoby.
I tu aż muszę wejść słowo, aby Państwu jeszcze uzmysłowić, że no, mieszkania dla młodych.
Mhm.
Rząd jak na razie przyjmuje określony czas do końca dwa tysiące siedemnastego.
Mhm. Tak.
Zobaczymy, czy środków wystarczy, ale to jeszcze tak w woli uściśnienia. Co tak naprawdę, bo w sumie też pojawia się takie pytanie, to co po programie dla młodych?
Tego jeszcze nie wiemy. Na pewno, znaczy na pewno nowy program powstanie, już się o nim mówi.
Tego jeszcze nie wiecie. Ale możliwe są ulgi podatkowe?
Ja nie chciałbym za bardzo rzeczywiście wchodzić w szczegóły, w, w tak jak, tak jak mówiliśmy, to są dopiero prognozy, tak? To są projekty, które teraz, które teraz powstają, ale, ale na pewno nowy program po programie Mieszkanie dla Młodych wejdzie. Jakie będą jego warunki, tego jeszcze nie wiemy i nie chciałbym też nawet błędnych informacji tutaj przekazywać, ale tak jak wcześniej był program Rodzina na swoim, później była krótka przerwa, zaraz potem pojawiło się Mieszkanie dla Młodych, zdecydowanie lepsze Lepszy, lepszy, lepszy program i także oczywiście limit cenowy, który tutaj wyznacza jakby popularność tego programu. On we Wrocławiu, jaki został przyjęty w tamtym roku, no też zmusił deweloperów do tego, że część oferty została specjalnie obniżona cenowo, żeby młodzi ludzie mieli dostępność i stąd także tak, taka, taka ogromna, ogromna sprzedaż na rynku. Tutaj powołam się też na badania znowu trzeci a czwarty kwartał roku dwa tysiące piętnastego. Wzrost udziału tylko między tymi kwartał, kwartałami, jeśli chodzi o program M D M, to jest czterdzieści siedem procent do góry. To w skali kraju tak naprawdę no, wszystkie ośrodki badawcze, jeśli chodzi o nieruchomości, no Wrocław podaję jako przykład wielkiego tak naprawdę boomu, jeśli chodzi o, o mieszkanie, o mieszkanie, o mieszkanie dla, dla młodych.
Mhm, tak. Tak, przy mieszkaniu dla młodych to mowa o jednorazowej dopłacie do kredytu mieszkaniowego.
Tak.
Różnie z tym bywało, rzeczywiście.
Ale weźmy też pod uwagę, że jeśli, jeśli jest to rodzina z trójką dzieci, możemy mówić o dopłacie rzędu trzydziestu procent. Więc, więc no, łatwo, so, łatwo sobie policzyć, prawda, przy, przy mieszkaniu gdzieś tam powyżej trzystu tysięcy, no, no są to, są to, są to ogromne, ogromne, duże, ogromnie duże kwoty, czy takie, które nam pozwalają już w pełni wykończyć mieszkania i to na bardzo, bardzo dobrym poziomie.
Kwota znacząca, tak.
Ale to są już po prostu duże pieniądze i warto, warto, warto z nich korzystać.
Rzeczywiście poczekajmy na te decyzje polityczne, bo to tak jest, że albo będziemy liczyć na, na, tak, na wsparcie, na budownictwo komunalne, może rynek najmu, albo nieoprocentowane pożyczki.
Jesteśmy od nich uzależnieni. Na co dzień. Tak.
Panie prezesie, to jeszcze na koniec chcieliśmy powrócić tak naprawdę do działalności waszej spółki, bo nie tylko dziś w waszym imieniu możemy zaprosić wrocławian na targi mieszkań i domów. Za nami między innymi Wrocław Open dwa tysiące szesnaście. Tam także byliście obecni. Co także przed nami, gdzie, gdzie możemy również szukać tych informacji właśnie o deweloperach we Wrocławiu.
Rzeczywiście Rafin, Rafin Developer już od półtora roku aktywnie wchodzi w działalność sponsorską. Nam zależy na tym, żeby oczywiście dla dewelopera sprzedaż to jest główny motor napędowy i, i, i nie ma co tutaj tego, tego ukrywać, ale nam zależy na tym, żeby rzeczywiście jako spółka, która już ma ugruntowaną pozycję na rynku, być coraz bliżej ludzi. A T V Wrocław Open, czyli ten międzynarodowy challenge, który odbył się już drugi raz we Wrocławiu, byliśmy tutaj głównym sponsorem razem, razem, razem z miastem Wrocław. No, przede wszystkim ja chciałem podziękować wrocławianom, że przyszli na te mecze, które się odbywały. No, jeśli chodzi o mecz finałowy, mieliśmy naprawdę pełną halę Orbita.
Czy to w singlu, czy w deblu. <laughs>
Yy, powiem tak, jeśli chodzi o debel i singiel, prawie nie było żadnej różnicy, jeśli chodzi o frekwencję. No singiel wiadomo, to już był główny finał i, i, i to był full, tak podali organizatorzy. Yy, mieliśmy około dwa i pół tysiąca, dwa tysiące sześćset osób na, na hali Orbita, więc piękny wynik. Yy, chcemy rzeczywiście wspierać takie inicjatywy, przede wszystkim sportowe, ale też kulturalne, to zaraz za, za chwilkę w, wspomnę o nich. My pytamy na co dzień też klientów, jak spędzają wolny czas, co robią.
Choćby media społecznościowe pozwalają nam też śledzić, co w mieście się dzieje, tak? Gdzie, gdzie ludzie są obecni. I rzeczywiście te kanały wykorzystujemy i pomagamy w takich inicjatywach, które, które naszym zdaniem są fajne dla ludzi, są modne, pozwalają miło spędzić czas, a jeśli my możemy jako deweloper, czyli ktoś, który, kto, kto oferuje nam mieszkanie, czyli produkt, z którym jesteśmy związani później całe, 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 całe życie, niekoniecznie całe życie, ale jakiś długi, długi okres. Warto przy takich inicjatywach się pojawiać. Jeśli chodzi o sam tenis, choćby kultura, inteligencja, dynamika czy precyzja to są wartości, z którymi naprawdę my chcemy się utożsamiać na każdej tak naprawdę płaszczyźnie działania. Wcześniej wspieraliśmy i sponsorowaliśmy też razem z marką Redeco i, i, i Suzuki ogólnopolski turniej squasha we Wrocławiu. Także nowa, modna dyscyplina i skupiająca bardzo dużo, dużo młodych ludzi. Byliśmy też promotorem i współorganizatorem dużych wydarzeń kulturalnych. Tutaj mam na myśli choćby duży koncert Krzysztofa Cugowskiego i, i Aleksandry Kurzak, który był w Hali Ludowej. Zaraz początek roku to, to także widowisko operetkowe Baron Cygański w hali, w Hali Ludowej. I są te miejsca, gdzie rzeczywiście chcemy skupiać, skupiać osoby nie tyle zainteresowane mieszkaniami, ale też przede wszystkim naszych klientów, tak?
I my nieprzypadkowo, bo aż tak naszym telewizom muszę wyjaśnić, nieprzypadkowo także rozmawiamy o Wrocław Open dwa tysiące szesnaście, bowiem to jest wydarzenie sportowe, które powróciło po przerwie do Wrocławia.
Którzy już nam zaufali i rzeczywiście teraz ich zapraszamy na... Nie.
Na życzenie, można powiedzieć, samych mieszkańców, którzy, jak się okazuje, w dużej części kochają tenis. No i wstęp, drodzy Państwo, tutaj bezpłatny. Także to, to jest to, na co również liczymy w przyszłym roku i stąd ten sponsoring mocno się pojawia teraz w tej rozmowie.
Dokładnie. To zaangażowanie właśnie jakby i miasta, i nas. Dokładnie, do, dokładnie, dokładnie tak.
Ale przed nami także bieganie wiosną, czyli takie najprzyjemniejsze doświadczenie dla biegaczy.
Oczywiście idzie wiosna, więc no zależy dla kogo, tak? Czy ktoś lubi biegać, czy nie.
Dla biegaczy, dla biegaczy zaznaczę.
<laughs> Tak? Pan biega? To zapraszam. <laughs>
To się wyjaśniło.
Czyli widzimy się na biegu rzeczywiście dwudziestego marca razem tutaj przy współpracy z Radiem Wrocław.
Zapraszamy wszystkich chętnych, tak, do spróbowania swoich sił.
To już cykliczna impreza, serdecznie na nią zapraszamy. W niedzielę dwudziestego marca jesteśmy też sponsorem tego wydarzenia. Warto wyjść, ruszyć się z domu, nawet jeśli to ma być spacer, nie bieg, warto się spotkać. To są świetne inicjatywy. My jesteśmy dumni, że, że w nich uczestniczymy. A jeśli chodzi o, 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 o młodszą część widowni, czy o studentów, czy o, o ewentualnych klientów programu Mieszkanie dla, dla Młodych, warto też wspomnieć o, o kolejnym sponsoringu, który teraz zaczynamy. To jest też sponsoring Ligi Studenckiej, jeśli chodzi o squash we Wrocławiu, tym razem w obiekcie Hasta la Vista. To także wspaniała inicjatywa, gdzie, gdzie no, widząc ile ludzi, tak naprawdę ile tysięcy ludzi Przychodzi tam codziennie i w ciągu miesiąca, także, także sponsorujemy tą inicjatywę i, i na pewno nie są to ostatnie rzeczy, z którymi pojawimy się w tym roku. Czyli nie żyjemy tylko i wyłącznie sprzedażą mieszkań, ale także, także działamy bardziej sportowo, kulturalnie.
I te bezpłatne porady także podczas tegorocznej edycji Targów Mieszkań i Domów. Moim i Państwa gościem był dziś pan Piotr Wiak, wiceprezes Zarządu do Spraw Handlowych. Dziękuję bardzo za przybycie do studia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu bardzo.
I tym akcentem kończymy dzisiejsze wydanie programu Punkt Widzenia. Na kolejny odcinek zapraszam Państwa już jutro. Do zobaczenia.